Cześć, kochani moi drodzy, dzisiaj mamy ŚląskiYE na Gliwice.
Siemano, witam serdecznie. Wpadamy dzisiaj do Orange Pota, będziemy testować ich kepsa. Zapraszam za mną.
Jesteśmy na ulicy Pszczyńskiej 65A w Gliwicach, gdzie trafiliśmy do Jollof Kebab prowadzonego przez Chrisa. To naprawdę sympatyczny chłop. Koncept ciekawy, bo klasycznego kebaba połączył z afrykańskim jollof rice, aromatycznym ryżem gotowanym z chili, przyprawami i cebulą. Spróbowaliśmy jollof kebab, ryż w stylu afrykańskim, do tego kebab ze 100% wołowiny, klasycznie surówka z kapusty czerwonej i białej, do tego ogórek świeży i pomidor. Powiem szczerze, moje smaki. Potem wjechał klasyk, czyli kebab w cieście, tym razem z kurczakiem, świeżą surówką i sosami handmade. Połączenie słodko-ostre i lekko słone, które daje naprawdę świetne, esencjonalne i trochę egzotyczne kombo. Klimat prosty, ale smak bardzo charakterystyczny. Coś zupełnie innego niż w typowych kebabach i dlatego warto tu przyjść.
Kochani, to było zajebiście smaczne. Kepsik normalnie, tak moje smaki, ale nie ma się co dziwić, bo to z kraju mojego taty. No i co? Chcę wam zdradzić jedną małą tajemnicę. Chris to jest w ogóle moja inspiracja do tworzenia tego kontentu. Także, moi drodzy, za niedługo widzimy się w Katowicach z czymś naszym. No i co? Chrisu, Chrisu, wpadniesz?
No, Lecimy, lecimy do Góry, lecimy do góry.
Wpadniesz?
Jak było kebab ogólnie, fajnie?
Pyszny, pyszny, pyszny.
Gitara, to zapraszam i czekasz na nas.
Gitara, <laughs> Tak jest, Czekasz na nas.
Dziękuję.
Trzymaj się ciepło. ŚląskiYE!
ŚląskiYE!
<laughs>
Obserwuj po więcej ŚląskiYE!
Yeah!